Cześć! Tutaj będzie pierwszy odcinek z M S P. Ym, no, nie wiem czemu to akurat, ale okej. Okay. Jak mam, jak jest ekran rozmazany. Rozłączyła się ci się, co? Poczekajcie. Okej, już. Dobra. No! Hajsu! No, sorry. Dobra. Mm. Nie wiem, o co chodzi. I mojej koleżance. Rozłączyła się ci się? Czy rozłączyła się ci? Czy się rozłączyła się? Nieważne. Boże! Będzie taki pewnie spam, nie będzie można nic zrobić. Mm. Rozłączyła się. Yy, dobra. Nie czytajcie tego. Nagrywam. To powie hej, hejt. Hej, hej YouTube. Tyś. No daj grafa. Daj grafa, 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 daj grafa. Nie no, żartuję. Czekam, ciągle czekam, czekam. Super Maciek. Y, Nina jest moja. Chcę ci powiedzieć I love you. O, kocham cię i kocham cię. Dobra. Patryk. To jeszcze są takie serduszko, ale nie widać tego. To moja B F. Dobra. Dobra, co będziemy robili na odcinku? To magazyn Fame. Może się przebierzmy? Mm, tylko w co? Nie wiem, może to? Muszę ciem-, ciemniejszą skórę kupić. Ale mam... Nie wiem, co założyć.
O, właśnie. Mm. I będę robiła kanał na komputerze i będę nagrywała bez głosu, no przykro mi. Mm. E, nikt nie powie hej. No i będę nagrywała na... Widzicie, mam już ubranie, tylko dziesiąty level. Będę nagrywała różne odcinki, nie wiem, z haków, podam linki i tak dalej. Mm. Albo takie coś różne. No. Nie dałam jeszcze grafa. Skubana. Hm. Albo może to założymy. Ech, nie wiem, co założyć. Już mi się kończył. Dobra, to to załóżmy. Mm. No niech ktoś powie YouTube. Nie ma Julii. Crazy Julisa. O, te, y, jeszcze jak ktoś chce mnie do znajomych zaprosić, no to e, zapraszajcie mnie, to jak chcecie, tylko że od szóstego levela przyjmuję. Zapraszam na sześć części filmu, czas czy rano, sto sześć tysięcy do next levela. Um, jej. <laughs> Co? Kom, cała lista robi dwa, dwie części. Czatów, więc chyba jest na M S P, ale pewnie ma limit. Tak, limit. Mm, poczekajcie, ja zaraz do was wrócę. Okej, jestem. I nie wiem, czy mówiłam wam to w tym odcinku, ale chyba w tym, czy w innym. E, że nie wiem, czy będę nagrywała Mila... Milady? Tam gdzie wy się tam nie zapraszajcie do znajomych. Nie. Mm, mówiłam raczej w, dla was w tym odcinku, yy, że będę nagrywała na komputerze, ale nie wiem, no bo nie znam żadnych programów, żeby nazywać Bandicam, nie. Można tylko dziesięć minut nagrywać i będę musiała pokombinować, jak wstawić odcinki, no bo ostatnio robiłam sobie nowy kanał i nie wiedziałam, nie, zapomniałam, zapomniałam jak wstawić odcinek, bo kiedyś miałam kanał, ale wiecie. No i tak jakoś wyszło.
Siema. I myślałam, że to jestem ja ta niebieska, no. Ludzie, jestem chora psychicznie. Bądźek. Mam mało animek. Kara. Masz karę! Kara! No i tu ktoś na mnie stoi, znając życie. I nie mam jeszcze taką. Może ja zaproszę? Ma dwunasty level. Ma limit. Długo jeszcze? No już. Nigdy nie, będę, nie będę V I P-em. Nigdy, nigdy. Nikt nie powie hej. I nie wiem, czy wiecie, może znacie mnie z innego kanału. Mój kanał się nazywa Ana Hana i ja się nie na... Co to ma być? Się nie nazywam Han... Hania. Ja się nazywam Wiktoria, jakby co i... No i dajcie, nie jestem Hania. No zna N dziesięć. Nigdy to się nie załaduje. Masz lowkę. To, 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 Antek, no przykro mi, nie przyjmę cię do znajomych. Kto ty? Pewnie Dominika. Dobra, tam. Dawajcie grafę już blisko. Który Alabam? Level. Tu to nello stato nie On nawet po angielsku nie pisze, tylko po chińsku. Albo po włosku jakoś, czy to. Alabama Love. Sam ją zrobił, czy co? Żartuję. Kama spami. To chyba moja koleżanka Karina. A zresztą nieważne.
Idę do wojska z tobą. Mój odcinek jest nudny, stary. Adrianna Tosko, jeden jeden dwa pięć. Pakulska. Kupcie listę B N D. Będę wdzięczna. Sorki, że się śmieję. Róbcie loki, bo nie wiem, jak się ubrać. Rozłączyła się ci się. Kocham swojego, mojego chłopaka przez samocha łapy precz od mojego chłopaka. Ona nawet nie ma chłopaka, no ale okej. Swag rap boy? Swag rap boy? Ten swag, ten fej, kocham cię, mój kotek Sofii. Łapy precz, bo ugryza. Ameli... Amelika? Angelika! Szukam, a jesteś na miesiąc. Zapraszam do znajomych. O! Dobra, a zresztą nieważne. No dobra, to już, ja już kończę ten odcinek, to będzie na tyle krótki. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia i bardzo Was pozdrawiam.